Nie żyje Mirosław Formela. Tragiczne wieści potwierdzone. Już w środę późnym wieczorem pojawiły się pierwsze smutne doniesienia na temat śmierci Mirosława Formeli. Jako pierwszy przekazał je serwis bieganie kropka p l. Na oficjalny komunikat musieliśmy nieco poczekać, ale w czwartek rano te tragiczne wieści potwierdził Polski Związek Lekkiej Atletyki, który opublikował stosowny komunikat. Polski Związek Lekkiej Atletyki z żalem przyjął informację o śmierci Mirosława Formeli, czołowego polskiego biegacza pierwszej dekady X X wieku. Urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Mirosław Formela startował głównie w biegach na osiemset i tysiąc pięćset metrów. Na tym dłuższym dystansie zajął piąte miejsce w finale halowych Mistrzostw Świata w Budapeszcie w sezonie dwa tysiące czwartym rok, czytamy. W halowych Mistrzostwach Świata startował też rok wcześniej, a w dwa tysiące piątym roku był reprezentantem Polski na Mistrzostwach Europy pod dachem. Finalista Mistrzostw Europy w biegu na tysiąc pięćsetny rok M z dwa tysiące szóstego roku. Wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, uczestnik meczu Decanation. Jego rekord życiowy z hali w biegu na tysiąc pięćsetny rok M trzy godziny trzydzieści dziewięć minut osiemdziesiąt osiem sekund uzyskany dwadzieścia lat temu w Spale do dziś jest piątym wynikiem w historii polskiej lekkiej atletyki. Cześć jego pamięci, kończy się komunikat.